No oczywiście, że oczekiwania były jak największe, że chcieliśmy wygrać ten mecz. Po pierwsze, po drugie zamazać tą plamę, co była na turnieju w Kaliszu. A przebieg meczu, no tutaj można powiedzieć, że bardzo dobrze zagraliśmy w obronie, mocno. Tam gdzieś trochę w ataku byli pogubione piłki w pierwszej połowie, szczególnie bodajże przy stanie 8-5, tak, dwie 100% sytuacje niewykorzystane. Później tam Zagłębie zrobiła parę przechwytów i stała się nerwówka, gdzie już można było prowadzić 5-6 bramek i spokojnie kontrolować to do końca. Ale no cóż, to jest sport. Raz lepiej idzie, raz gorzej. Ale jestem zadowolony z tego, że jednak wygraliśmy ten pierwszy mecz na inaugurację, także o co tu jeszcze powiedzieć. Dzięki.
Tym bardziej, że czeka nas teraz mecz wyjazdowy w Głogowie, gdzie na pewno łatwo nie będzie. Czekają nas duży wysiłek, że tak powiem.
No, wysiłek będzie nas czeka przez całą ligę duży i tak jak tutaj pan powiedział, że łatwych meczów nie będzie żadną drużyną. Trzeba będzie z każdą drużyną spinać się i grać na 150%.
Myślę, że kontrolowaliśmy mecz od samego początku. Oczywiście zdarzały się jakieś mniejsze bądź większe przestoje. Myślę, że w pierwszej połowie szczególnie mieliśmy okazję, żeby odjechać na większą ilość bramek. Nie wykorzystaliśmy swoich szans i drużyna z Lubina to wykorzystała. Ale mimo wszystko myślę, że kontrolowaliśmy grę.
No, w końcu pokazałeś się w większym czasie gry tutaj przed niemiecką publicznością. Jak się gra? Jak się czujesz?
Nie jestem zadowolony ze swojego występu, ale liczy się wygrana i mam nadzieję, że lepsze występy przyjdą z czasem.
Powiedz, jak się grało w takich, no nie da się ukryć, że temperatura i atmosfera dosyć duszna i chyba grało się ciężko.
Szczerze mówiąc, przed meczem tak myślałem, ale jak już zaczęliśmy grać, to wyleciało z głowy i skupialiśmy się tylko na wyniku, żeby było jak najlepiej.
Nie miało to znaczenia.
Nie, myślę, że nie.
Sam przeciwnik Zagłębie zaskoczył was czymś, czy bo
Myślę, że byliśmy dobrze przygotowani, zrobiliśmy dobrą analizę taktyczną przed meczem i
ten pierwszy mecz sparingowy też miał jakieś znaczenie przed tym?
ciężko mi powiedzieć, bo mnie nie było tam. No ale tak jak powiedziałem, dobrze się przez ten tydzień przygotowaliśmy, ciężko pracowaliśmy i myślę, że to było widać na boisku.